Ej, ja coś czuję, że to w ogóle nie będzie zepsutych tekstur.
I tylko przy torze.
Ej, dlaczego ja mam szary ten świat, jakbym miała shadera, a nie mam własnych shaderów? Co się stało z tymi drzewami? Nie.
Ja naprawdę coś czuję, że tutaj nie będzie się gdzie schować.
Yy, rel.
Ja też tak czuję.
Tam też się da wbić w teksturę, więc możecie popatrzeć.
Kto szuka? Lara?
Tak.
Dobrze.
Dobrze, że ty to mówisz.
<laughs>
No, niech tu będzie jakaś tekstura zepsuta. Mam nadzieję, że będzie.
To jest mało pewnie.
W razie W też można zmienić.
No, bo to jest całkiem nowe.
A...
Kiedy to oni odnowili w ogóle? Rok temu?
No, jakoś tak chyba.
Co? To już ma rok?
Dobra.
No to raczej nie.
Czas leci tak szybko, że nawet nie zauważycie kiedy.
<laughs> Taka jest prawda.
<laughs>
A tu u tych gedowców się nie chowamy na tym polu naftowym.
No gdzie? Tam to za daleko było.
Ej, ale tak w sumie czysto, czysto teoretycznie teraz nieważne, kto będzie znaleziony pierwszy, bo jest ostatnie miejsce.
To dlaczego to... No w sumie to real. Osoba, która zostanie znaleziona teraz, po prostu szuka w następnym odcinku, jeżeli taki nagramy.
Dobra.
Lora... O.
Dobra, ja... <laughs> O, cześć, Cebula.
Cześć, to ja, dobra. Ja tam...
Ej, tam można... Tam można wejść?
Tak, tylko nie kończ, <laughs> Boże, stanę.
Jak coś, jak coś, to ja tam stoję w tym rogu na mistrzostwach, ale mam kamerę na dół, nikogo nie widzę.
Przepraszam. Ej, ja nie wiedziałam. Ej, ej, ja tu nie byłam.
Ej, tam jest mega fajnie. Idę tam do ciebie, trudno, będziemy razem.
No.
Za chwilę tam wszystkie wejdziemy.
Ej, ale, ale my też, ja też tu jestem.
Aha, bo to się wchodzi tu, ej.
Wszyscy jesteście w jednym miejscu?
Nie, May, niech, May sobie pojechała gdzieś dalej.
Ale ja też idę gdzieś indziej, bo to bez sensu.
Nie no, idę do was.
Nie. <laughs> Nie no, nie chowajmy się wszyscy w jednym.
Albo w sumie.
Ja się schowam tu.
O, siema.
<laughs>
<laughs> W ogóle cię nie widać.
Ej, nie, że coś, ale jak nie znajdę lepszego miejsca,
Dobra, ja szukam gdzieś indziej.
Ej, bo ja nie...
to ja się tu znajdę. Schowam się tu.
Kurczę, ja nie mogę nic zrobić, jakby... O co chodzi?
Ile zostało czasu?
Ej, czekajcie, bo mi...
No dopiero minuta minęła, półtorej minuty dopiero minęło, spoko jeszcze.
A, dobra.
Jeszcze trochę czasu.
Luz.
Kurde, weszłam w, w ścianę.
Ej, bo mam problem, bo coś mi się z komputerem stało.
I co?
Jakby mam, mam myszkę w rogu i nie dość, że mi się S S O w sensie zminimalizowało.
Problem.
Dobra, ja wiem, gdzie się schowam.
O nie, ja też tak miałam.
Tylko muszę zostawić tego konia na środku.
Ja musiałam włączyć, włączyć komputer.
Ja pierdzielę.
Ej, no, ej, ale mi się też ta myszka w rogu zacina bardzo często i nie mogę jej ruszyć.
Ale ja też tak mam właśnie.
Tak też się dzieje u
To jest, y,
Ej, myślałam, szczerze, myślałam do tej pory, że to jest wina programu do nagrywania.
mnie. Nie.
A może jednak S S O.
no, o.
Ej, bo, ej, bo jest problem, bo ja... Czy jak ja wyłączę komputer, to mi się nagranie zapisze?
No właśnie, nie wiem.
Jeżeli ja te, a ma, wiesz, jak jakby, w sensie, bo ja robię tak zawsze, że ym, wyłączam wtedy jakby przyciskami na klawiaturze to nagranie, nie?
W każdym razie to ja nic nie
Trzeba mieć
A ty masz ustawione?
mogę zrobić.
skrót wtedy.
No.
Stworzony.
Ja pierdzielę.
Je- Jeżeli, no to wygooglaj sobie, jak w twoim programie jest, jaki jest skrót, bo na pewno jakiś jest.
Jaki ty masz program w ogóle?
Ja na O B S robię.
No to samemu trzeba to wpisać, tak to nie ma.
Kurde.
Ale dętka. <chuckles>
Ej, tu można wleźć w te krzaki.
No. Żadnych tekstur nie ma zepsutych.
Ej!
Nie ma w ogóle, ale ja już ją gdzieś schowam.
To jest O P miejsce.
Ej, ale te krzaki, tu jest tyle tych krzaków, że tu nie ma bata, że cię znajdzie w tych krzakach.
O Jezus.
Nie wiem, zależy jak jesteś ubrana.
Dobra, ene due, trąba bomba.
No.
Wchodzę tu.
Nie było widać w tamtych krzakach.
No wcześniej...
Dobra, jak mnie tu znajdzie, to, to mówi się trudno.
What the fuck?
Dobra, jak coś to ja nie widzę nic, ja stoję po prostu w miejscu, więc jak ktoś mnie zauważy, to trudno. Bo nie chcę tak znikać teraz, a po prostu nie wiem, zobaczymy, czy nagranie się zapisze.
Okej.
Dyntka będzie, jak się nie zapisze.
Ej, dlaczego, dlaczego to nie działa? Bez sensu.
Gramy już godzinę i dwadzieścia minut, jak się z tym czujecie?
Super.
Jak się czuje yy, Lara, montując to?
<chuckles> Świetnie. <chuckles>
I ty masz cztery takie, cztery takie masz filmy po godzinie.
Ale nie, no. No, no. No i weź to skróć.
Powodzenia ci.
Pięć. Pięć.
<chuckles> No.
Pie- no, pięć, jeszcze swoja, no tak.
No swój, no. No i weź to skróć. <chuckles>
Powodzenia.
Ja tego nie wymyślałam.
No.
Ej, ja dzisiaj przez pół dnia montowałam film, okej?
<chuckles>
Tak mi się nie chciało tego robić, a jeszcze mówię sobie, wstanę od rana i zmontuję ten film i wstałam o jedenastej, nie?
Ja
Widzisz,
I taka byłam
wstałam, ja
a ja też
zła.
wstałam o dziesiątej i o trzynastej wstawiłam film, co nie?
tak mam. No ja właśnie też tak mam czasami, a nieraz specjalnie sobie wstawiam.
O kurde, wywaliło mnie...
O.
Mój film się wstawi za pół godziny. Sam się wstawi.
<chuckles> Ale co, jak z twoim nagraniem?
Bo mnie, wait, bo mnie wywaliło z koników. I ze wszystkiego.
No. To weź jeszcze raz spróbuj, y, nie wiem, włącz i wyłącz komputer, połącz się potem z nami jeszcze raz.
Czekaj.
I, i ten, i zobaczycie na...
I super, film się cały nie, nie zapisał się. My nie możemy odtworzyć elementu.
Dobra. No dobra, to zostaw. To napiszę najwyżej na początku jakoś tam, że nagranie z twojej kamery zostało, wiesz, anulowane i tyle.
Kaput.
Ale wiesz, no mam jakby powiedzmy głosy jakby z mojej perspektywy, więc jest git.
Z mojej też was słychać.
No.
Nie, nie, u mnie słychać tylko mnie, okej?
<laughs> Ale jesteś okropna.
Bez sensu, no, wiem.
O, mam kolejną historię.
Dawaj.
Kręgosłup mnie boli, jestem taka stara po prostu już.
W zeszłym tygodniu byłam nad morzem, nie? Bo mnie mama zabrała z tego, że udało mi się skończyć pierwszą klasę.
No. <laughs> No.
No. I byłam sobie nad morzem i jakby już na wyjeździe, jakby już prawie byliśmy w aucie, nie? Ale jeszcze stwierdziliśmy, że wejdziemy sobie do jednego takiego sklepiku, nie? Tam nad takim deptaką.
Mhm. Mhm.
No i wchodzimy i znalazłam tatuaże z My Little Pony i mówię, muszę je mieć, to w ogóle nie ma bata, że ich nie wezmę, nie? No dobra.
<laughs>
I podeszła do mnie jakaś baba i mówi mi, i mi się pyta, czy chcę kupić te tatuaże. Ja mówię, że tak. To zaprowadziła mnie do kasy, nie? I powie- powiedziała mi, że mam czekać. A pode mną jeszcze stała jakaś starsza pani, takie sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat i kupowała bluzkę jakiemuś wnukowi pewnie, nie? Taką z Mbappé, taką wiecie.
Mhm.
No i czekamy tam dobre trzy cztery minuty i nikt do nas nie podchodzi, żeby nas obsłużyć przy tej kasie, a ta baba już widziałam taka zirytowana i powiedziałam tak na cały ten, ten sklepik i on był całkiem spory jak na taki nad morzem, nie?
No, no.
I mówię, czy ktoś w końcu ma zamiar nas tu obsłużyć? Podeszła do mnie taka <laughs> sierka, zaczęła mi w ogóle tam, że nie będziesz mi tu pyskować coś tam, a ja dosłownie śmiałam się jej prosto w twarz. Jestem hamuwa, wiem. I ona tak się zaczęła trząść, tak jej się ręce trzęsły, a w sumie to ona głównie mnie zwyzywała, nie? I, i w końcu, w, i w którymś, tak, i w którymś momencie po prostu wyrwała mi te tatuaże i powiedziała, że nic nie kupuje.
Jezu, a ja nie lubię takich osób.
A ja stanęłam i powiedziałam do wszystkich tak mega głośno, że tak właśnie, moi drodzy państwo, traci się klientów. I wyszłam. A potem moja ciocia, która jeszcze była ze mną, powiedziała mi, że podszedł jej szef i zaczął ją wyzywać.
No i dobrze, kurde, też bym tak zrobiła.
No. Znaczy też byś zwyzywała pracownika, czy też byś zwyzywała babę, tak jak ja?
<laughs> W sensie może nie, żebym wyzywała, ale uwagę zwrócić uważam, że się powinno w takiej sytuacji, no bo jakby ona nie musi tam pracować, jakby no to już od niej zależy.
Jedno i drugie. No, a jeszcze chciałam, chciałam walnąć takim chamskim tekstem, że wie pani, pomiędzy nami jest taka różnica, że pani tutaj przyjechała i haruje, a ja jestem na wakacjach, ale nie powiedziałam tak.
<laughs> Ale no tak, taka prawda w sumie, nie?
I żałuję, że tego nie powiedziałam, bo miałam taką satysfakcję i potem przez trzy godziny miałam taką satysfakcję.
<laughs> Dobra, ogólnie minęło siedem minut. Liv, jak u ciebie żyjesz?
Żyję, stoję w miejscu już, ja już się nie przesuwam w ogóle, mam dość tej gry.
W ogóle wszyscy się schowali już?
Tak.
Tak.
Na pewno?
Tak.
Tak. Ej, laski, a wy dalej jesteście tam w tym miejscu, w którym byliśmy wcześniej?
Dobra.
Nie, ja już nie jestem tam.
Ja jestem, ja już nigdzie nie idę.
Dobra, to zaczynam szukanie.
Ja nie mam już, już mam potem wyłączyć tą grę i do niej nie wracam.
Sprawdzę sobie najpierw wszystkie, sprawdzę sobie najpierw tutaj wszystkie boksy.
Dobra, dam radę.
Bo why not? Tu nikogo nie ma chyba.
Ja mam tak dupną kryjówkę.
Moje życie w tym momencie się skończyło.
<laughs> Tu, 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 ru, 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 tu, tu. Kurde. Tu nikogo nie ma. O Jezus, mój koń pijany. O matko boska. Ale ma... wcale nie masz takiej grubej pupy, koniu.
Ma wielką pupcię.
Nie no, tu nikogo nie ma.
Gdzie jesteś, Lara?
W boksach aktualnie. Sprawdzam sobie tą najbliższą stajnię.
Nie, to daleko ode mnie.
Dobra.
Czy to są tylko jedne boksy?
Tam były trzy. Dobra, może tu gdzieś.
W boksach można było się schować, a już by nas znalazło.
Nie, dobra, tu nie ma. Hmm. Teraz sobie pojadę za stajnię. <laughs> Dla
Drugi raz w tym odcinku kręci mi się kółeczko w mózgu. Proszę na mnie. Proszę na mnie na chwilę i dosłownie mam laga. Ale dobrze.
Okej.
A znowu jestem...
Hmm.
Znowu tutaj... O kurde. O, znowu tak.
Nie wiem, czy nie lepiej zsiąść z konia i sprawdzić te wszystkie krzaki. Chyba tak zrobię.
Eee, nie mogę kręcić kamerą, bo to źle wygląda.
Tu będzie ciężko sprawdzić wszystkie.
Hmm. Tu nikogo nie ma chyba. Nie. Ale krzaki są O P w tej grze wchowanego, więc trzeba sprawdzać. Hmm. W ogóle wiecie, co jest śmieszne i mnie zawsze rozwala w tej grze?
Hmm.
Że kwiaty są zawsze z reguły wyższe niż postać.
No, wiecie. Ja na przykład u mnie na podwórku, nie? Z tyłu jakby za domem prawie nic nie robimy. Tam nawet nie ma takiej porządnej trawy posianej, nie? Tam jest zarośnięte. I ostatnio dosłownie mieliśmy takie chwasty, co sięgały do balkonu.
Mhm. O matko.
Te, takie żółte. Ale w końcu mój tata je w końcu ten kaputnął.
Mhm. Dobra, ja się przejdę jeszcze do góry. Zobaczę. Może ktoś jest u góry. Why not?
Ja wciąż nie wiem, co tu się stało.
Ciekawe, jaka ja się fatalna okażę tutaj wchowanego. <laughs> Jako szukająca. Hmm.
Oglądam właśnie moją postać od środka.
O, damn it.
Ja te, ja oglądałam mojego konia od środka wcześniej, jak szukałam.
<laughs>
Znaczy jak czekałam, aż wy się schowacie.
Hmm.
Ale ma fajne zęby.
Nie ma. Czyste? <laughs> Tu, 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 ru, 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 tu, tu. W ogóle mam cały czas tą piosenkę w głowie z TikToka. Damn it. Jeszcze tu utknę i będzie kaplica.
Ziewanie chyba po raz dziesiąty.
<laughs>
Ej, czuję się wspaniale w momencie, kiedy dosłownie nagrywamy film i ja wiem, że ja go nie będę musiała montować.
<laughs> Ja też.
Bo zawsze takie nagrywam, nagrywanie jest najlepsze, a montowanie już później jest czasami tak nudne.
Nie, ja, ja nadal lubię montować w sumie.
A ja już mam taką nadzieję, że Ja też lubię w sumie, ale już miałam taką
W sensie ja też lubię, ale w momencie, kiedy ja na przykład teraz jadę na obóz, nie? W środę i nagrywałam filmy na zapas na dwa tygodnie, to już mi się tak to nudziło.
Ty masz tyle pomysłów na filmy.
Nie mam aż tyle. Znaczy mam, ale no, no coś musiałam zrobić, nie? No bo dwa tygodnie to jednak duża przerwa.
Ja, ja...
Jezu.
Ponad dwa tygodnie.
O, dobra, pięć godzin temu w, w, dzisiaj wstawiłam film, ale tak ogólnie to miesiąc temu, co nie?
Ej, ja takie miałam przerwy i teoretycznie, teoretycznie mój kanał ma trzy lata, nie?
<laughs> Ile miałam pomysłów?
Ale od dwóch miesięcy yy, nagrywam tak regularnie, to dwa miesiące wskoczyło ponad dwieście pięćdziesiąt, no nie dwieście pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia subskrypcji, jakoś tak.
Ja z dwudziestoma.
<laughs> To dawajcie, wysyłamy swoje kanały, w sensie screeny swoich kanałów na Discorda.
Nikt, nikt mnie nie lubi. <laughs> Dobra, czekaj.
Właśnie, a mnie to właśnie
Ja cię, ja cię zasubskrybuję, ja będę dobra.
O,
zastanawia, dlaczego ty masz tylko dwadzieścia subskrypcji, bo ty masz takie fajne filmy na kanale.
o, dzięki, miło, staram się.
Także słuchajcie, także słuchajcie, także moi,
Ja nawet, ja nawet nie wiem, ile mam.
Dobra, nie, d- d- trzy pierwsze to już jestem taka ja aktualna, tamte to już były tak dawno temu, że to masakra i jestem trochę tam cringe'owa, ale dobra.
także moi kochani widzowie, którzy oglądają ten wspaniały film, e, wchodźcie na kanał Zuzi
<laughs>
O, właśnie, uwaga, możemy
Cebuli. <laughs>
Promocja, dziękuję.
świętować. Właśnie, właśnie wbiło mi trzydzieści subów.
O wow, gratuluję.
Wow. Ej, ta, Lara, pow-, powklejasz nasze kanały gdzieś w
Gratulacje.
Tak, no.
opisie.
Albo po prostu, y, ten, dam do opisu, jak już będę, e, wiecie.
Linki możesz dać.
No.
Tylko napisz kto kim, co nie.
Ej, yy, ta. Jak ty masz? <laughs> Kurde.
<laughs> Lara?
To.
Yy, nie, nie, nie Lara, nie Lara.
<laughs>
Cebula?
Yy, no.
No.
Bo ty jesteś na, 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 na socha, na...
No, tak, tak, ja jestem na S S O H.
No, to ja cię, to ja cię nawet ten zasubskrybuję z dwóch kont, mam prywatne i, publi- i publiczne.
O, miło. A ty, jakie masz O S S O? Ja też ci dam słowa.
No, wysłałam.
Czekaj, bo ja ten, bo ja muszę, wiesz, bo ja muszę wejść. O, to wysłałeś linka.
Ja wysłałam linka.
Jezu, dobra, kto jest y, koń Zuzki?
Ja wysłałam screena.
Ale...
Teraz gdzie Zuza?
Znalazłaś, znalazłaś mnie?
Nie, konia znalazłam.
Ja? Myśl...
O, mojego konia znalazłaś. No, bo on zostawił, zostawiłam go na środku, niech tam sobie będzie.
Teraz pytanie. Zwykle tak jest, że jak ktoś zostawia konia, e, wiesz, tak e, powiedzmy z dupy miejscu, to jest albo gdzieś mega daleko, albo jest e, gdzieś powiedzmy w tym powiedzmy podobnym terenie. Więc ja sobie na razie tak e, biegałam po krzakach <laughs> i znalazłam twojego konia.
Wiecie, co mnie, wiecie, co mnie najbardziej rozwala? Że jak wrzucam filmy regularnie, to nie dochodzą mi suby, ale jak nie nagrywam nic, to,
I wstawiasz po jakimś czasie.
to, to, to nagle jest multum ten. Ja wstawiłam film dwanaście, dwanaście dni temu przed wyjazdem.
O, Zuza. <laughs>
No, zdeptała mnie.
Jesteś za tymi beczkami czy czymś tam, nie wiem, jakieś kartony to tam, nie wiem.
Żyję, żyję. W ogóle daliście mi teraz suba i ja na O B S-ie y, live'a mam, co nie? W sensie tu robię, co nie? I mam jakby y, powiadomienie, jak ktoś mnie zasubskrybuje i ja miałam, ja się tak przestraszyła.
Ja, bo ja.
Miałam takie, co?
Dobra. E, jedna osoba jest.
Ej, ale na przykład naj, mi najwięcej subskrypcji cały czas przychodzi z filmów, które wstawiałam jakby na przykład miesiąc temu, bo te filmy mają na tyle popularność, że jakby one są cały czas oglądane, bo ten najpopularniejszy ma cztery tysiące sześćset wyświetleń.
Nie jestem, nie jestem taka tragiczna, okej.
O kurde. Wy jesteście za popularni dla mnie, jestem za mało.
Generalnie.
Za mało youtuberem dla was.
Ja też. Spoko, ja mam trzydzieści subów, spoko. To...
No widzisz, może sobie, dobra, nadal dziesięć, dziesięć więcej ode mnie, ale można sobie przebić piątkę.
W ogóle nie wiem, czy w auto można wchodzić, ale sobie sprawdzam teksturę potem.
No właśnie nie można.
I chyba jako jedyna, jako
Bo
Liv, dałam ci już
jedyna,
chciałam tam wejść, ale nie można.
suba.
i chyba jako jedyna z was nie nagrywam, ale to co?
No właśnie chyba tak.
Ej, Lara, ty w ogóle coś znalazłaś kogoś?
Tak.
Ale będę, o, może obejrzę dzisiaj twój film, Liv, jakiś. Do jedzonka.
Ja też obejrzę. Później obejrzę sobie.
Jak będę coś wpieprzać.
A dlaczego mnie jeszcze nie zasubskrybowałyście?
Dement, znajdę was za chwilę.
Bo ja jeszcze nie wlazłam na Discorda, bo, bo jak wchodzę na Discorda, to,
O, ktoś mnie zasubskrybował.
To ja.
to moja...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Albo...
Dobra, ale chcę być w takim jakimś...
To jest akurat prawda i dlatego ja na telefonie wszystko musiałam ogarnąć, ale już mnie znalazła to tam.
Chyba, że przez telefon to ogarnę, moment.
Three hours later.
Jak w boksie siedzisz? What?
Ja też tak miałam, że y, tam jak ja
Tu.
A, bez kitu, <laughs> dobra.
szukałam w Jarlheim, to ja tam pojechałam pierwszy ten i, e, i później drugi raz i wtedy dopiero widziałam e, tam.
Tu, ty tu byłaś wcześniej? Lara, byłaś tu wcześniej?
To nie teraz się znalazłam tu, ale ja byłam tam, e, jak się mistrzostwa zaczynają, tam są takie boksy.
A, a, to może
Ej, bo mi się...
No.
dlatego.
A ja, ja, ja Lary tak czy siak nie widziałam.
Chciałam ci się... Chciałam ci się trochę... Ej, chciałam ci się wychylić trochę, ale moja postać postanowiła się zepsuć. I nie... O, chodzi już.
Chodzi już, czyli masz dużo miejsca, mówisz. <laughs> Fajnie wiedzieć, ale się nie widzę.
To ja sobie potrenuję konia, bo mój koń...
Demet.
Mój koń będzie miał zaraz siódmy poziom i sobie zrobię tu wyścigi, żeby miał siódmy poziom.
Kto trenuje konie? Mogę z tobą zrobić.
Dobrze. Tylko chwila, bo...
Demet.
Konia szukasz.
<chuckles>
Aha, jednak już wbiłam, bo tutaj jest ten taki bonus jakby. Czajcie, o co chodzi.
Ale w sumie ja...
Mm, a no, tak, jak gadasz z tym koniem, że nie wiem, brzuch go boli, kupę mu się chce.
No. Tak, tak. I coś tam klikłam. No, tego typu właśnie coś.
Jak, jak było pierwszy raz to i tam mi pisało, że, yy, że mój koń ma duży brzuch, takie wciąż jest.
No to nie wiem.
Ej, ale ja pierwszy raz jak to klikłam, właśnie by sobie trenowałam konia, co robię rzadko. I ja się tak zdziwiłam, mówię, co się stało, dlaczego mi nagle dało prawie trzysta punktów?
Ej, mi się wydaje, że jak wybierzesz środkowy, to daje ci najwięcej.
Nie wiem, wybrałam teraz górne i dało mi dwieście czterdzieści.
No demet, gdzie wy jesteście?
Ale na każdym w sumie levelu mm, pokazuje, że, to, że dużo dostaje, tylko oprócz e, czternastego, co nie czternastym i to ciężko, ciężko, ciężko.
Dobra, przeszukałam już chyba prawie cały teren.
O, widzę.
Ale teraz mam wrażenie, że i tak się szybciej jakby wbija te poziomy koni niż wcześniej.
No.
Zauważyłam to właśnie, bo jakby mój koń miał chyba jedenasty poziom i jakby mega szybko wbiłam do piętnastego, w koło godzinę nawet chyba. I jakby, a wcześniej to bym, bym naprawdę długo podejrzewałam, że nawet jakbym zrobiła wszystkie wyścigi, to mogłoby się nie wbić.
My sobie chillujemy, e, trenujemy konie, a biedna Lara tutaj walczy o życie, żeby znaleźć wszystkich.
Tak. Demet, kogo to był koń z tym ptakiem?
Mój.
May.
Z ptakiem jest mój, w sensie z sową.
No.
No to, to mój. Ja już mnie znalazłaś, ja byłam w boksie.
Demet, tu nie mogę wejść, ale to zejdę z konia i wejdę na te trybuny.
Ej, a w sumie jeszcze orientujecie się, czy jak się film wrzuca na dysk, nie? To on się musi tak przesyłać tam?
Nie, mam.
Tak, musi, musi się przesłać i później jak, jak już prześlesz, to kopiujesz link i wysyłasz po prostu.
Ej, zarąbista kryjówka.
E,
No to to wiem już, to co jest później to wiem, ale on się będzie przesyłał długo, nie?
Ja nie wiedziałam, że tu takie bariery.
znaczy, no zależy.
Ja nie wiedziałam, że tu są takie bariery. Jezu, ja już tyle czasu szukam i znalazłam trzy osoby. Nie mam, nie mam pojęcia, gdzie ty jesteś.
A kogo jeszcze szukasz? Ktoś jest schowany?
A, to wszyscy?
Ja zostałam jeszcze chyba. Chyba.
<laughs> Ale już mam wrażenie, że już wszystko przeszukałam. Ja już nie wiem.
Kurczaki.
Ja taką dupną kryjówkę mam, że nie wiem, jak ja nie zostałam znaleziona jako pierwsza.
Ja pitole. Nie wiem. Ja już chyba...
Mogę ci podpowiedzieć.
Dobra, no.
No, w krzakach.
<laughs> Ja wszystkie krzaki już przeszukałam wszystkie krzaki.
W krzakach.
Ale w takich krzakach z kwiatami.
Tędy. O Jezu, wszędzie to są kwiaty.
Tu są wszędzie krzaki.
Tak.
Życie.
Ale to jest wtedy...
Ej, tu się teraz zrobiło dużo ludzi, bo za
Krzaki z kwiatami.
Bo są mistrzostwa.
dziesięć minut są tu mistrzostwa, no.
Dammit. Krzaki z kwiatami. Kurde.
I widzę podwózkę stąd. Widzę podwózkę, więc
Teraz pytanie, czy te kwiaty są obok drzewa.
Ale mnie bolą uszy od słuchawek już.
No, mnie też.
Mnie też. Ja mam te kolczyki w uszach i tak trochę...
Ja planuję sobie zrobić, ale oczywiście nie mogę się zebrać.
trochę ci się wychyla nawet.
Dobra, ja się chyba poddaję, wiecie, bo ja kurde nie mam pojęcia, jakie kwiaty, jakie krzaki.
Ja w sensie, ja,
Ja już wszystkie krzaki obleciałam i nie mam pojęcia, gdzie ty jesteś.
ja na razie mam e,
Byłam obok posągów w tych różowych krzakach. Obok choinki siedziałam.
O kurde, a ja tędy też szukałam, nie widziałam cię, dobra. Także moi kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Był on bardzo chaotyczny, ale uważam, że wyszło całkiem śmiesznie. <laughs> Więc no mi się naprawdę bardzo podobało i chciałabym bardzo chętnie zrobić z wami kolejny odcinek. E, Więc jak wy również macie ochotę, widzowie za monitorem, obejrzeć kolejną część takiego zwariowanego, chaotycznego <laughs> odcinka w naszym wykonaniu, to zostawcie kciuka w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. Wpadajcie oczywiście na kanały dziewczyn czy ich Instagramy, na przykład podlinkuję wam gdzieś tam w opisie. No i co? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i my już się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Pa!